Cześć! Witam w kolejnym odcinku Zapytaj Eksperta. Kontynuujemy naszą serię instalacji płytek, hydroizolacji, fugowania, paczki informacji w związku z tym tematem. Jak widać, aktor mi się nie zmienił. Marcin, który pomoże nam w realizacji dzisiejszego odcinka. A dzisiaj, tak jak powiedziałem ostatnio, po przyklejeniu płytek następuje czas fugowania. Zapytałem ostatnio Marcina, na co zwraca szczególną uwagę przy wyborze kleju. Dzisiaj nie będę go pytał, co szczególną uwagę przykuwa przy wyborze fugi, tylko co jest najważniejsze w fugowaniu. Marcin?
Jeżeli chodzi o fugowanie, najważniejsze jest dla mnie, żeby fuga była rozrobiona według receptury z opakowania. Proporcje, żeby się zgadzały.
Tak jest. Słuchajcie, to jest niezwykle istotne. Fugi różnią się oczywiście różnych producentów wieloma rzeczami. Po pierwsze, ok, może zacznijmy w takim razie od tego mieszania. Fugę należy wymieszać dwa razy. Generalnie większość zapraw, które mają w sobie polimery, należy przemieszać dwa razy. Pierwszy raz, tak jak producent podaje, zwykle to jest w okolicach 3 minut. Czy to jest klej do płytek, czy to jest fuga. Mieszamy, oczywiście mówimy o cementowych zaprawach. Mieszamy 3 minuty, zostawiamy później na 5, żeby ten materiał sobie zaczął dojrzewać, trochę zmienił swoją konsystencję i następnie mieszamy go dodatkowe 30 sekund, aby jeszcze bardziej on sobie mógł zareagować ze wszystkimi składnikami, z całą chemią, którą w sobie ma. Więc to mieszanie, o czym powiedział Marcin, powiem może z czego wynika. Ja sam zresztą z własnego doświadczenia wiem, kiedyś z członkiem mojej rodziny, którego serdecznie pozdrawiam, jeżeli się domyśli i ogląda ten film. Zaczęliśmy przedpokój wiele, wiele lat temu. Zaczęliśmy przedpokój z dwóch różnych stron. Z tym, że ja nieco zboczony zawodowo oczywiście odmierzyłem sobie ilość wody, tak jak zresztą to zrobił Marcin przed realizacją tego odcinka. I ja sobie odmierzyłem tą wodę, a członek rodziny tego nie zrobił, zrobił to na oko, bo zwykle niestety najczęściej błędem popełnianym jest robienie tej fugi tak, żeby mi się nią dobrze pracowało. Niestety musimy wykonać czy rozrobić fugę tak, jak producent podaje, z kilku powodów. Po pierwsze, co ja uzyskałem i członek mojej rodziny w dwóch różnych strefach tego przedpokoju, który razem fugowaliśmy, mieliśmy dwa różne odcienie fugi. W związku z tym przedobrzenie z wodą, czyli zrobienie, że mam, nie wiem, płynniejszą konsystencję tej fugi, albo mi się po prostu lepiej pracuje, może spowodować do tego, że mamy różne kolory fugi. Dwa, możemy spowodować przebarwienia. Trzy, możemy spowodować, że ta fuga będzie miała po prostu słabsze parametry. Będzie miękka, będzie dłużej wiązała lub po prostu będziemy mieć z nią problemy w przyszłości.
I zapytałem Marcina, co jest dla niego szczególnie istotne pod kątem fugowania. Ja myślę, że oprócz tego, co już powiedzieliśmy a propos wody, druga rzecz. Wchodząc na fugowanie, łazienka musi być przygotowana, to znaczy po prostu czysta. Szczeliny, czyli tam, gdzie fugę aplikujemy w tej chwili, znaczy aplikujemy, my robimy, <laughs> Marcin wykonuje. Oczywiście te szczeliny muszą być oczyszczone, czyli pozostałości klejów, pozostałości jakiegoś systemu poziomującego, obojętnie czego i całego brudu, który mamy na budowie, musi być to porządnie oczyszczone, odkurzone i oczywiście suche, czyli coś, co mówiliśmy w poprzednim odcinku, klej musi być związany, to znaczy musi całkowicie woda, która zawarta jest w kleju, sobie przez te fugi odparować, dopiero wtedy możemy zamykać to fugą. Czyli to jest pierwsza rzecz, wyczyszczona, czysta łazienka i płytki przygotowane do tego, aby fugować. Druga rzecz to jest ta zawartość wody już na poziomie samego mieszania naszej fugi. Trzecia rzecz to czyszczenie fugi. Kiedy należy to wykonać? Oczywiście producenci podają różne wartości, na dobrą sprawę to wykonawca tak naprawdę podejmuje taką decyzję. Fuga powinna być sucha w dotyku, to znaczy naskórkowana, powinna mieć taką pyłosuchość, że w momencie, kiedy dotykam tej fugi, mam wrażenie, że ona jest sucha, wtedy to jest ten właściwy moment do czyszczenia fugi. Jeżeli robi ją, powiedzmy, załóżmy, że Marcin wykonał przez ostatnie 3 minuty tutaj taki fragment, zaraz skończy to pomieszczenie, bo jest ono niewielkie, a Marcin jest wprawiony w robocie, no to teraz chciałbym jak najszybciej to wyczyścić. W momencie, kiedy teraz wjeżdżałbym z gąbką, z pacą gąbkową i próbował wyczyścić tą fugę, no to wprowadziłbym dodatkową wodę. A to by mogło oznaczać właśnie przebarwienia, zmniejszenie parametrów końcowych tejże fugi, no i ostatecznie robota byłaby do bani. I teraz w związku z tym tak wykonaną robotę ja oczywiście sobie zostawiam. W momencie, kiedy dotykam tej fugi, tak jak teraz, ona oczywiście jest mokra, powinna być w dotyku sucha, wtedy dopiero mogę przystąpić do czyszczenia. Oczywiście, jeżeli tak jak na przykład w tym pomieszczeniu mamy trzy różne kolory fug, to w sytuacji, kiedy mamy przejście między fugami, no powinniśmy oczywiście takie pomieszczenie również, takie miejsce dodatkowo sobie zabezpieczyć taśmami przed zabrudzeniami tą fugą, żeby później tego nie musieć mechanicznie po prostu wydłubywać, mówiąc brzydko, i aplikować tą fugę właściwą, bo mi się kolor tutaj nie zgadza. To chyba takie najważniejsze rzeczy pod kątem jeszcze samej fugi i parametrów. Oczywiście fugi różnią się na przykład zakresem spoin. Fuga Sika Ceram, nie mam worka przy sobie, to mam nadzieję, że tutaj wkleimy. Sika Ceram Grout 663 Flex. To jest fuga, którą możemy pracować od 1 do 7 mm. I to jest taki parametr, którego należy się oczywiście trzymać. To jest jedna rzecz. Z drugiej zaś strony Marcina, kiedy pytałem a propos klejów, na co zwraca uwagę, mówił o tych parametrach, fugi również takie mają. Więc jeżeli spojrzymy na naszą fugę, zobaczymy tam oznaczenie normowe CG2WA, co oznacza, że jest to fuga cementowa o podwyższonych parametrach. W to znaczy, że ma ograniczoną absorpcję wody, a A, że dodatkowo jest podwyższona odporność na ścieranie. Więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o fugi, wyższych parametrów w zasadzie ciężko, ciężko osiągnąć. W związku z tym macie tutaj fugę, którą możecie stosować praktycznie do większości płytek, do wszystkich płytek, które fugujemy, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, więc jest to bardzo uniwersalna fuga. To, co pozostaje oczywiście do wyboru, to kolor, a panowie tutaj wybór do nas często nie należy, w związku z tym my zajmujemy się tymi kwestiami bardziej technicznymi, kolory zostawiamy bardziej kreatywnym. Za dzisiejszy odcinek chyba dziękujemy wspólnie z Marcinem. Już wyczyszczenie fugi zrobimy bez Was, bo musielibyśmy Was tutaj zostawić jeszcze na kilkanaście dobrych minut. W związku z tym serdecznie dziękujemy za odcinek. Do zobaczenia w następnym. Dzięki.
Dzięki.